Dobra, ja was witam w kolejnym odcinku na kanale z serii na Cembrowinie. Jak widzicie, śnieg nasypał, tak jak mówiłem. Mm, wszystko zasypało. I tutaj już pewnie się zastanawiacie, co u mnie robi Lublin. Mm, taki samochód. A mm, pokupywałem nowe nabytki na gospodarstwo. Z czego jeden z nich jest właśnie Lublinem. No jak widzicie, wycieraczki szybko chodzą, no. Włączyłem, żeby, bo mówię tak dziwnie. Żeby, oj, żeby w miarę szybko ścierały ten śnieg, tylko nie wiem, jak tu wyjadę. Bo jest taki duży na pace. Jeszcze wam tu poka- potem pokażę te nowe, inne nabytki. Um, tylko, kurde, chcę jakoś tu wyjechać, a lusterka mi nie pomagają. Muszę jakoś tak. Nic nie powinno jechać, mam nadzieję. Pieszy. Idziemy sobie do tego nowego gościa, bo tam mieliśmy na targi jechać. Ja z nim tam pojadę już. Chyba, że ktoś tu, kurde, zahamowałem. Trudno. My już tutaj dojechaliśmy. Dzień dobry, dzień dobry.
Witam.
Um, co, jedziemy na te targi?
No jedziemy.
A widzę, że u ciebie też zasypało, nie odśnieżałeś.
Nie, nic nie odśnieżałem, nawet kurna auta nie odpalałem. Ani nic.
No, ale kurde, ja ci powiem, że tak spodziewałem się, że mniej będzie padać, a tu kurde zobacz, nie?
To
Taka kurde trochę styrta się zrobiła tego śniegu.
trochę jest.
No. Dobra. Co ty jedziesz swoim, nie?
Swoim ja mogę jechać.
No dobra. Dobra, to jedziemy. Sobie nawrócę.
Wycieraczki.
Boże. Katowanie. Ja go tam poprowadzę, bo nie wiem, czy on wjedzie z targi. Nic nie jedzie.
Dobra, już tam mam cięcie też zrobię, bo to jest do tych targów ciutkę daleko. Ale no trudno. Co? My już tutaj chwilę jeszcze jedziemy i robimy cięcie, nie? No trudno. Dobra. Co? Ja to się... Dobra. Ja, ja robię cięcie i widzimy się już chyba na targach. Tak mi się wydaje. Tak, na targach już się widzimy. Dobra. E, widzimy się na targach. Dobra, my już tutaj dojeżdżamy do Szpakowa. Mm, tam, gdzie są targi oczywiście. Przede mną e, pan szanowny sąsiad. Może tu mi zagórzył się licznik, Jezu Chryste. Ym, I co, jedziemy powoli, ja za nim pruję cały czas. No i zobaczymy sobie, pooglądam jakieś tam w miarę maszyny. Z salonu chyba wyciągnięte. Mm, ale zobaczymy. Boże, jak ja w tyle jestem. No jak posunął, nie? To powoli jeżdżę. A ten poje pojechał jak skurwysyn. No co no. To jest chyba gdzieś przy jakimś serwisie, sklepie, nie wiem. Z częściami, nie wiem, coś takiego. <clears throat> Dobra, skręcamy. Bo bieg, z biegu mnie wybiło. Dobra, gdzieś tu trzeba na boku stanąć. Dobra. Ten tam zaparkował. Witoj, witoj.
Dobra, no. Jak tam?
<sighs> Ja tu zaparkowałem.
Tutaj za...
Już niech będzie, stoi.
No niech stoi.
Um, co, to oglądamy, nie?
No.
Zobaczymy, co tu przywieźli.
Nie wiem, od której strony.
Nie, może od tej. Zacznijmy. Dobra. Piękne. <clears throat> Piękności tutaj widać.
Obsrany temat.
<laughs> Ja nie mogę z tobą. Nie, no dobra, przechodzimy do targów. Um, Yy, tutaj mm, jakiś case? Tak, case dwadzieścia jeden czterdzieści cztery.
Ładny nawet.
Um, no, a to jest jakiś nowszy model, czy to jest taki, jakiś ten?
Chyba nowszy, bo to wcześniej to chyba były te International. To jest case zwyczajny.
No, chyba tak. Wózeczek. Kurde, ej, zobacz, ale to w ogóle nie jest zniszczone, jest, jest to brudne.
Otwarty nawet.
Hmm. Nie, to nie będę wchodził, bo to nie ma co. Kurde, tu śniegu trochę drewna spało. O Jezu.
Ale w środku ładny.
Tu jakiś stoi. No.
Przestronny.
Pewnie jakieś te mają. Postoje firm, firm, firmy.
To co? Dwa case'y. Jakieś stara maksimum.
E.
Tu, tu. Też maksimumki.
sto, sto piętnaście i co to jest?
Dwie. Ale to już jakaś nowsza.
sto piętnaście, sto czterdzieści, o kurde. To to jest kurde bydle, nie?
Ta. U mnie kiedyś we wsi to takiego mieli.
Mm.
Stary we wsi. Nie ten. Chyba mniejszy, ale coś od tego typu.
Podobnego.
Ja obciążnik miałem zamiast tuza.
No. To też niezły miał ten dobytek, nie? Ja się dorobił. No i dobra.
Nie jest pięćdziesiąt hektarów chyba miał.
Przechodźmy dalej. O, to nieźle.
No to jakieś maszyny są. Gigery.
No, ale kurde, patrz, ale ten rozrzutnik to chłopie.
Taleksy, kosiarki.
To jaki to ciągnik trzeba do niego, zobacz, jakie to jest ogromne.
Co?
Nie?
No też pewnie coś powyżej dwustu.
No, bo to jest ogromne. To jest chyba jakaś...
Hmm.
Mam ten...
Angielki.
No.
No.
Flander jakiś M K.
Ściągany pewnie. To jakieś taleksy są.
Jakaś kosiarka.
Ładne, ładne.
Hmm, <laughs> ładne, ale nie stać nas.
Bo polskie, nie wiem. A to mało, może by było stać. Do sześćdziesiątki idealna.
Hmm. O, no.
No zawleczki jeszcze jest.
To jest ciekawe, ale to jest chyba ten. Dyskowa czy rotacyjna?
Co? Jest taka co tu jest. Czyli dyskówka.
Chyba. No. Dobra, tu jeszcze jakiś agregat. Talerzówka.
No moja. Mam tu.
O to?
No.
O, widzisz?
Ta sama.
Sprawdź, czy się nie ukradli.
Tylko że malowanie inne.
No.
Bo ja mam talerze też czarne. To są szare jakieś.
No.
No, szare.
Szary, szary. Dobra, to co? Idziemy do klasów chyba, nie?
No.
Klaksiki, dwa riski. Mm.
Mega. Jakiś.
Z medium czy med mega?
Mega.
Dobra, tu jest medium.
No.
Jak Dominator, kabina podobna.
No.
Ale to już chyba nowszy bardziej.
Możliwe, że nowszy, no.
No chyba tak. Dominator, chyba, że nie.
Mm.
Ten ma taką... Chyba, że to to samo, ale nie widzę różnicy praktycznie chyba.
No.
Nie, widać. Tu ma pojedyncze lampy, a to ma podwójne u góry.
O tu, kurde.
Ale taki?
Fajny, fajny by ten wyszło.
Co?
Zdjątko tu fajnie by wyszło, tak z mojego wizerunku. Kurde.
No.
Fajnie by wyszło. No.
A coś... John Deere w ogóle się nie poka- ten... Nie postarały.
<laughs> No, nie, jeszcze takie jakieś.
Trzy traktory.
No nie jakieś sześć R czy coś.
No tu jakiś większy sobie.
Hmm, może nie chcieli ten, nie chcieli jakiegoś drugiego sprzętu przywozić.
Albo po prostu nie mieli funduszy na transport.
<laughs> No.
Ale i tak ładnie.
No.
Jaki to jest? A, ta M K.
Nie, ale tu nie ma tragedii z tym, tak naprawdę.
Mm.
O kurde. Dwa, trzy,
Kurwa, nie zmieszczę.
sześć wejść chyba na kabli jest, o kurde. Ci powiem, że nieźle.
O, otwarty.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uuu. Jedę żeś po raz. A tu.
Sobie radio ma. Ty.
C V Radio ma?
No.
O, ci powiem, o kurde.
Bogatszy.
To jest luksus.
Radyjko zwykłe.
No.
Czekaj, no, masz wsiądź se.
O kurde, bez kitu. Ale tu jest fajny, no. Bez kitu. Ale no nie ma funduszy, no. Nie ma funduszy.
No. Dobra, zamykamy.
Niestety.
A tutaj chyba jakiś prywatny przyjechał.
A, no.
Jakiś dwa normalny i ten. Jakiś, tu, jakieś dwa robione samemu.
Hm.
To ja na sześćdziesiąt.
Mm, cztery na cztery czy to to ten?
cztery na cztery.
A, to jest co? Perkins? Tak, Perkins. Chyba. Ty, bo się toczysz.
Oj kurwa, hamulcy nie ma.
Hm. No nie, no fajna nawet. Nie ma tragedii.
Witam. Co na podnosku? No ale tam zwyczajnie silnik nie ma kabiny. I nic.
No.
Szybego to nic ciekawego.
No.
To samo co u nas na wsi.
<laughs> No.
Orkan jeszcze zaczepiony. Nie no, ludzie mają jeszcze te stare maszyny dobre, nie?
No.
Bo też były dobrą marką, no ale no co poradzisz jak... No. Ale jedno powiem. Oryginalne części tych maszyn trwały chyba dłużej niż te wymienne, nie? Chyba.
No, no, no.
One właśnie dłużej chodziły i no.
U niektórych to do dziś są oryginalne, niektóre części, a te, które powymieniali, to już rozwalone.
No. Ale to jakby nie było jakoś katowane mocno, nie?
No. Tutaj też jest złota pompka do paliwa. W tamtym?
Jezu.
To w Trzepeku to ja nie wiem, gdzie jest pompa w sumie. W tą stronę?
Nie z tej strony jakoś?
Nie. Nie, właśnie nie widzę.
Nie, to jest filtr paliwa jak już chyba, nie wiem. Nie wiem.
Gdzieś się ukryli w Szpeku. Właśnie nie znam tych Szpeka.
No dobra, to co? To tyle z targów, nie?
No, chyba.
Dobra, to co? Oglądaliśmy sobie, patrzyliśmy. Śnieg pada, pada, pada. Przy takim tempem pójdziemy. Dobra, co, jedziemy, nie?
No, tylko ja podejdę tutaj do tego sklepu.
Dobra.
Tutaj mają. Potrzebuję jedną część.
Dobra. Wsiądę do swojego Łubwina. Boże. Dobra. To ja chyba na niego poczekam chwilę. I co no? Widzimy się już chyba u nas na wsi. Bo mam jeszcze trochę drogi. To no. Dobra, to się widzimy na... Widzimy się na, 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 na wsi, na gospodarstwie. Na razie. Dobra, już jesteśmy na wsi. Mm. Tutaj wam zaraz oprowadzę przez ten okres. Ym, przez który nie było filmów. Ym, spakowałem wszystkie maszyny. Ej, tu jest na pług. Yy, tak to te maszyny się prezentują. Yy, no, ciężko <laughs> trochę było to wsadzić, ale jakoś to wsadziliśmy. Ym, I no. Yy, trzydziestka, nie wiem czy wam mówiłem, jest u mechanika i z powodu tego jest u mechanika, bo yy, chyba gdzieś farby się nalało, bo ciut ją przemalowywałem na inny odcień niż lutego. Yy, I no, yy, ale no niestety yy, jest u mechanika, może coś on zdecyduje, zobaczymy. Nie wiem, wróciliśmy już nawet niedawno.
Chyba wam już tak naprawdę przeważnie wszystko pokazałem. Mm, nie wiem. Już tak przedstawiłem już całą zimę. O! Linę wiezie. A witaj, witaj, co to to?
No, witam, witam. Ten pomógłbyś?
No. Mogę.
A trzeba traktor ściągnąć.
E, a to ten... E, coś brać, czy nie?
Nie, tylko przyjść ze mną to.
No dobra.
Tutaj to te gościa odkupiłem.
No dobra. Mam nadzieję niedaleko. Szybszym tempem trochę pójdę. No tutaj już. Myślałem, że dalej.
Dobra. To, to sześćdziesiąt.
Dobra. O to... Co ty kupujesz? To trzydzieści...
To sześćdziesiąt. E.
Ile to kosztowało?
To?
No? Ciągnik.
dziewięć tysięcy. Ona do remontu przyszykowana już.
A to w ogóle pali?
Właśnie chyba nie.
Weź pokaż. Nie, poszło. A, bo ty tu odpalasz, dobra.
No nie bardzo.
Ta inaczej chodzi.
A gdzie ty odpalałeś niby?
Inny silnik chyba. A to ja tym tym jeżdżę, czy ten?
Bo to bardziej pięćdziesiątka piątka.
Co? Co? Co?
Co? A czym chcesz, możesz nadholować.
Yy... No to mogę holować.
No. To pod...
Hmm.
podjedź. Chcesz już.
Mm.
No cicho to.
Mm. Kurde. Źle.
Podjedziesz w końcu? O, dobra.
No udało się, widzisz?
O, dziś kawałek do przodu.
Do przodu?
No. O, dobra, poczekaj.
O.
Cyk. Trzy. Dobra, jedź. Tylko powoli. Jak to, to hamulcy nie ma.
Aha. Boże, jaki to gruz jest. To jest ta puszka jeszcze. Tragedia, tragedia. Już ten podjazd będę musiał ten... Tak spało. Jeszcze dalej, czy ten? Zostawić?
Jedź, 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 jedź.
O, dobra. Coś tu widzę, przywoziłeś.
Dobra, stój na razie.
Dobra.
Zaraz się wciągnie do tego, do garażu.
Gasić, czy zostawić?
Zostaw na razie.
Dobra. Kurde, aż chce mi się do tego siąść, nie wiem czemu. O Jezu.
Jakim chujem tu śnieg najebało.
O Boże. To nieźle. O Boże.
Sąsiad
No.
ma chyba mu dziurawą stodołę. Śniegu mi do środka nawaliło.
Jezu. Może przez okno. Nie wiem.
A jak na górę. O panie.
Ale wiem, gdzie już stawimy.
O Jezu. Tutaj czy...
No tutaj się wiedzie. Nie, tu. Do stodoły.
A, dobra.
Jo. I tutaj się ją kiedyś zaparkuję.
A, czyli chcesz, dobra, dobra, dobra.
No. Dobra, dawaj ten.
No
Kierunek, chłopie, wyłącz mi.
Jezu. Oj.
Tylko powoli. Tutaj, na podwórku. Ja ci tu nie wyhamuję.
Czekaj.
Co?
Jak myślę, dobra. Uwaga, powoli.
Dobra, stój. Dobra, i niech stoi tak.
Odpinasz? Czy?
No już, już, już.
No przynajmniej podpinaj tam do nogo.
Dobra. Odjeżdżaj.
Ale nawaliło tego śniegu. Dobra. No co, tyle?
No tyle na dziś chyba.
Dobra, to ja chyba lecę do siebie, bo tam jeszcze muszę ten w domu poogarniać sprawę i te inne.
Hmm? No spoko.
I no. Dobra. Cieszę się, cieszę się, że mogłem pomóc.
Hmm.
Przejdę. No. Dobra, to ja jej lecę.
No nara.
Na razie.
Dobra, będzie na dziś na tyle, więc no, na razie.
Z czym dębem sobie pójdziemy. Dobra. No też sobie chyba podśnieżam trochę. Eee, ale no, dobra. Eee, dzięki, że byliście na tym filmie, jakże pięknym. Pomogłem sąsiadowi. Ehm, I no, dobra. Nie mam już chyba nic chyba do powiedzenia. Jedynie co to... Jedynie co to chyba po prostu dzięki za oglądanie i na razie.